Siemanko ludziska, z tej strony Baumix, a dzisiaj pokażę wam poradnik, w którym zaprezentuję wam, jak połączyć się przez LAN, czyli mówiąc w skrócie przez internet. Ale nie z jakimś tam serwerem, tylko z wami, czyli jeżeli jakaś druga osoba chce z wami sobie pograć, to wystarczy, że zrobicie to, co dzisiaj wam pokażę. Pierwszą rzeczą, jaką potrzebujecie, to jest Minecraft single player i potem przetworzyć sobie tutaj, jako że do odcinka weźmy sobie LAN, powiedzmy survival, stawiamy tak, klikamy Create World. Gram na wersji jeden jedenaście dwa, jak widzicie. No i słuchajcie, gdy już się połączycie z serwerem, tak jakby wasz świat się ogólnie stworzy, musicie zrobić pewną rzecz, którą potrzebujecie. Wpisujecie sobie tutaj w Windowsie dziesięć tą lupę, taką klikacie taką lupę i wpisujecie C M D. Wyskakuje wam wiersz poleceń. Tu klikacie, wpisujecie sobie I P config i wyskakuje wam tutaj całe tutaj o co, o co tutaj chodzi. O co w tym chodzi, Baumix? O co tu chodzi? Potrzebujecie, wystarczy wam, potrzebujecie tu I P cztery, I P V cztery. Kopiujecie sobie to. kontrol C. Możecie sobie nawet sprawdzić, czy wam się skopiowało. Skopiowało wam się. Przechodźcie teraz do Minecrafta. W Minecrafcie klikacie Open LAN, powiedzmy Allow Cheats, Start. I teraz jedyne, co musicie pamiętać, to to, że potrzebujecie te numerki pięć zero pięć pięć osiem. Ja sobie to tak zapiszę. Mam tutaj to tak zapisane. Ogólnie. No, F P S-y podczas nagrywania spadły i to dość sporo. No ale nieważne. Teraz potrzebujecie, żeby was, wasz kolega się zalogował. Ja skorzystam z Crystal Launchera i klikam graj. Mm, nie będę jakoś tam specjalnie jakoś pokazywał wam, jak to ma konkretnie wyglądać, żeby połączyć na przykład więcej niż jedną, niż, niż jedną osobę, bo tak samo się robi z większością osób, więc jeżeli chcecie dołączyć to jest dwie, trzy osoby, a jest, są one w waszym domu i mają one własny komputer i mają taką wersję Minecrafta, nie potrzebują one premium, wystarczy wam tylko to, że dana osoba potrzebuje mieć Minecrafta oraz komputer oraz musi być, uwaga, musi być połączona z waszym internetem, bo inaczej LAN nie zadziała, ponieważ LAN jest przez internet. Klikacie sobie multiplayer, Direct Connect, wklejacie sobie to Tutaj i potrzebujecie teraz drugą rzecz. Te numerki. Klikacie dwukropek, kontrol V i join server. Zaraz powinniśmy się wbić, o ile... Wiecie, jest LAN World, Baumix, LAN i mamy. Możemy dołączyć do serwera, no nie do końca, ponieważ tutaj siedzę na jednym i tym samym komputerze, ale udało nam się. Jej, i zobaczcie, widzicie? Połączyliśmy się. Wbił nasz kolega na serwer. Mogę teraz grać na przykład... O, widzicie? Yy, ja widzę jego taki skin, on widzi mój, o. Załadował mu się mój skin. No i zobaczcie, i tak oto to działa. Wpisujecie, łączycie się i gracie razem. O Jezu, jakaś ścinka była. Gracie sobie razem na multiplayerze. Macie się bić. Yy, są allow cheats włączone, więc dlatego możecie sobie na przykład włączyć, jako ja mogę sobie włączyć cheaty i zacząć sobie latać. No i co? Mam nadzieję, że poradnik był pomocny. Mam nadzieję, że <clears throat> przydał wam się do czegokolwiek. A ja się z wami żegnam. Dzięki. Cześć. Na razie.